Ludzie pojawiają się i znikają, jak kwiaty, jak deszcz i burza. Przepływają z nurtem rzeki i bladzi odpływają pośród liści, kwiatów lilii wodnych, a ja stojąc na drewnianym moście obserwuję. Niektórzy odgrywali ważniejsze role w moim życiu, niektórzy mniej ważne, stojąc z boku, jako postacie drugoplanowe. Każdą osobę pamiętam, jej twarz. Imię niekoniecznie, zatarło się, pokryło mchem i rdzą. Niektórzy przyszli, by czegoś mnie nauczyć, pokazać inną perspektywę. Niektórzy zostali na długo, pozostając latami, a inni na jedne wakacje. Właściwie czasami nie rozumiem po co. Różnimy się, bądź jesteśmy podobni, mniej lub bardziej, jak bliźniak jedno- i dwujajowy. Czasami rozumiemy się bez słów, poprzez jedno spojrzenie. Innym razem nie możemy się zrozumieć, jakbyśmy mówili całkiem w innym języku. Kogoś zabrała mi zazdrość, kogoś czas. Kogoś zabrała mi złość, kogoś innego smutek. Inną osobę zabrały imprezy. Aktualnie jest we mnie tych historii za dużo. Są jak fala, która mnie przewyższa. W końcu wylewa się na mnie, a ja dławię się wodą. Jeszcze nie wykształciłam skrzeli. Bo stracić przyjaciela to jak stracić brata i ja chyba nie przywyknę. Choć jest mnie coraz mniej. Ciąży mi, coraz bardziej ciąży mi stwór, który odejść nie zamierza. Myślę, że teraz on jest moim przyjacielem. Nie opuszcza mnie choć na chwilę. Zakotwiczył się wręcz i żre moje smutki, mój ból i wciąż przybiera na masie. Nie widzę go, lecz czuję. I próbując go sobie wyobrazić, przyjmuje on różne kształty. Złożony jest z różnych materiałów, farb, kredek czy metalu znalezionego w lesie. Na chwilę więc znikam, na dłuższą chwilę właściwie. Choć nie chciałam być typem człowieka, który zanika powoli, aż w końcu całkiem wypiera się psychicznie i fizycznie. Jest w stanie nieważkości gdzieś tam w swoim świecie. A oto moja pielgrzymka, moja przygoda. Idę tam, gdzie mnie poniesie, jak najdalej potrafię. Tam, gdzie pędzący czas zatrzyma się.
W górze słońce, chłód porannego wiatru, rosę czuję w powietrzu. Przechodzę przez tory, mijając maki, idąc nową, czarną szosą. Mijają mnie żelazne maszyny, aż kark jeży mi się od prędkości. Słyszę wyraźny, donośny ryk żelaznego smoczyska. Wtem niebo przykrywają chmury, nadciąga, przeciąga czasoprzestrzeń i znika za rogiem. Pod mostem do lotu podrywa się kormoran. Mijam pustą plażę, dwa jeziora. Anglojęzyczny, zdyszany chłopak pędził rowerem, zahamował gwałtownie, ślizgając się chwilę na żwirze, prawie jak na lodzie. Śmiejemy się teraz, bo nie wiem, dokąd idę. Inny człowiek mówi mi, że daleki mój cel. Drewnianego bunkru nie znalazłam. Zrozumiałam, że ważna jest również droga, bo gdy cel osiągnę, cóż potem? Nad dziką rzeką zieloną żaby, wielkości opuszka małego palca. W niedowierzenie wpadam, w zachwyt. I było ich tysiące, a ziarenka piasku z perspektywy tych żab były szwedzkimi skałami. Klękając przy brzegu żywego jeziora, zanurzam dłonie. Zrozumiało. Podkręciło siłę fal, tworząc pianę. Podchwytliwie zanurzając w piasku moje ręce. A piach ten marszczy się jak rudy szarpej. W krainie kwiatów zasiadam, przerzucając kartki. Jeden psotny motyl siada mi na dłoni. To na głowie, to na nodze, wtem na karku się usadowił. W porządku, myślę sobie, odłożę książkę. Podczas podróży naśmiewają się ze mnie wrony. Widzą, jak ciąży mi plecak i aparat ciężki. Śmiejcie się, śmiejcie się dalej, mówię. A one kraczą coraz bardziej, coraz głośniej. W końcu zaczynam się uśmiechać, właściwie sama do siebie, bo śmiech często zaraźliwy bywa. Wiewiór przystaje, jasny ma brzuch, jak łasica całkiem. Znika, zmyka w koronach drzew i tyle go było widać. Nie dał bliżej się poznać.